To zaczniemy od pługa. Pługi macie dwie opcje. Albo zakładamy oryginalny pług Polarisa, albo Iron Baltic. Pług musicie założyć 150 cm, standardowo jest 120-130. Pamiętajcie proszę, że S-y są szersze i kupowanie pługu 128 spowoduje, że pług będzie między kołami jechał, a koła będą ubijać Wam ten śnieg, co na pewno nie będzie dobrą rzeczą, bo potem musicie ten śnieg zebrać. A propos pługa, bo wielu klientów się zastanawia, o co chodzi z tym pługa. Pług jest bardzo prosty. W kładzie jest założony system montażu, jak widzicie, jest tutaj. A to wszystko to już jest elementy pługa. Jak taki pług założyć? Pług założyć jest bardzo prosto. Musimy popuścić wyciągarkę, tak? Ściągamy, popuszczamy wyciągarkę. Mamy popuszczaną wyciągarkę, tak? Robimy cyk. I proszę bardzo, chciałbym Wam to pokazać najlepiej jak potrafię. Proszę, pług jest odpięty. Możecie jechać w weekend z kolegami sobie spokojnie w teren. Możecie jeździć poopalać. A jak chcecie założyć, zrobimy to w odwrotnej kolejności. Czyli najpierw zapniemy sobie linę, już Wam pokazuję. Zatem zapięliśmy sobie linę. Przyciskiem od wyciągarki sobie ją trochę teraz wciągniemy. Tu jest przycisk IN. Jak widzicie, pług trochę sobie już wisi. Teraz robimy cyk, cyk. Proszę, kochani, tu spuszczamy blokadę. Pług jest założony. To wszystko, co musicie zrobić. Jak pługiem sterujemy? Sterujemy wyciągarką. Podnosimy pług do góry. Jak chcemy zmienić lemierz prawo-lewo, tu mamy taki przycisk, taki ten jinx. Podciągamy. Proszę bardzo. Możemy odśnieżać w drugą stronę. Zaczynamy odśnieżać, czyli obniżamy przyciskiem out. Proszę bardzo, lecimy. Stoję naprzeciwko kłada, jak widzicie, pług zgarnia. Oczywiście można ustawić w drugą stronę bez najmniejszego problemu, jak chcecie. Często klienci się pytają, po co są te sprężyny. Sprężyny są po to, że jakbyście tutaj uderzyli sobie w jakiś krawężnik, coś twardego, to pług się zrobi, złoży się o tak w ten sposób, żeby nie uszkodzić ramy. I to tyle, jeśli chodzi o pług. Pamiętajcie o szerokości, co mówiłem, a teraz omówimy sobie Sportsmana, to co chyba wszyscy czekają najbardziej. On jest w takim lakierze, popatrzcie.
Ciężko powiedzieć, to jest, jak widzicie, perła, jakiś taki brokacik ma w środku. Zwróćcie uwagę, że ten quad ma różne kolory w zależności od oświetlenia. Tu ma na przykład taki ciemniejszy kolor, ale tu już zwróćcie uwagę, to co jest naświetlone się tak rozjaśnia, wchodzi taki odcień niebieskiego. Dla mnie przepiękny kolor. Im dłużej na ten kolor patrzymy, tym bardziej nam się to podoba. Wiadomo, kolorem się nie jeździ, ale fajnie jak ten kolor jest taki, który nam się będzie podobał. I lecimy od przodu, quada polecimy od przodu. Wszystko po kolei. Z przodu standardowe, takie dodatkowe wyposażenie, które klientom montujemy, czyli zderzak przedni, bumper. On jest nowy model, on jest takim innym kolorem, trochę pomalowany. Do czego służy ten bumper? Bumper służy do tego, że jak spotkamy w drzewo i nam uderzy w bumper, co się dzieje? Uderza bumper, plastiki zostawiamy całe. On idzie aż tutaj do dołu. Wyciągarka jest w standardzie Polarisa. Ona jest oczywiście elektryczna, ma tutaj zwalnianie sprzęgła. Tutaj wszystko to, co macie koło wyciągarki, to już są osłony spodu. Popatrzcie, jak te osłony są założone. Są to osłony HDPE. Najbardziej wytrzymałe osłony na rynku. Czym różni się osłony HDPE od aluminium? HDPE jest elastyczne, czyli się nie będzie odkształcać. Czyli jeżeli będziecie przejeżdżać po dziurach gdzieś tutaj sobie w terenie, będziecie jechać po trudnych elementach, to HDPE będzie się prześlizgiwało. Tutaj w zestawie z osłonami HDPE jest też zestaw ochraniający zacisk, czego fabrycznie nie macie. To macie tak zrobione. Tu Wam pokażę w nadkolu. Proszę bardzo, w nadkolu macie wypustki, takie, zwróćcie uwagę, takie wypustki powypuszczane wszędzie, żeby to tak było bardzo ładnie, estetycznie. Tu macie tył. Tu jest też wszystko wypuszczone. Tu Wam też pokażę od spodu. Osłony HDPE zabezpieczają nas przed obiektami z zewnątrz, czyli jedziecie na przykład sobie kładem, leżą jakieś gałęzie czy coś, może się coś wbić. Układ jest, ma tam przestrzenie, może Wam się coś bić, może w coś uderzyć od spodu, możecie zawisnąć na jakimś kamieniu i te osłony HDPE mają na celu właśnie zabezpieczenie Was przed uszkodzeniami. Jak Wam mówiłem, wypustki są zrobione, jakby się tu nie daj Boże noga znalazła, zobaczcie, jest gładka powierzchnia, naprawdę jest to super zrobione. Osłony HDPE zakładają wszyscy ci, co ciężko pracują tymi kładami, ciężko orają. Ci, co jeżdżą tam tylko po poligonie, czasem rezygnują, no ale w mojej opinii na pewno nie są to wyrzucone pieniądze w błoto. Jak już jesteśmy z przodu, tu jest dodatkowa lampa.
LED. LEDa montujemy na dwa sposoby, w zależności jak klient sobie życzy. Albo zakładamy na przełączniku, czyli ma osobny przełącznik, albo podłączamy pod przełącznik krótkie, długie. Ja jestem zwolennikiem krótkie, długie, ale wiadomo, klient ma życzenie, żeby założyć na przełączniku, zakładamy na przełączniku. Oświetlenie fabryczne również jest w LEDzie. Może włączymy sobie światełka, żeby Wam pokazać. Oświetlenie fabryczne również jest w LEDzie i to jest standard. I krótkie, i długie światła. Do tego macie tutaj, widzicie takie łezki, zaraz Wam pokażę na tym. Tu macie takie łezki, to są światła dzienne, czyli jeżeli wyłączę te światła i krótkie, i długie, to macie takie łezki, widzicie, tu się świeci łezka i tu. No obłędnie to wygląda z daleka, obłędnie to wygląda, super wygląda. Dodatkowo macie szperacz u góry, który będzie Wam świecił światłem tak, jak będziecie sobie skręcać. I szperacz ma tutaj osobny przełącznik, cyk. Proszę bardzo, świeci jeszcze szperacz u góry, tak, żeby jadąc sobie, siedząc na kładzie, światła nam oświetlają tu, a my kierownicę skręcamy w prawo, to szperacz będzie świecił nam tutaj. Z tyłu analogicznie mamy światła LEDowe również tu u góry, jak widzicie. Tutaj z akcesoriów dołożyliśmy lampę klientowi. Wszystkie akcesoria będziecie mieli w opisie i w linkach opisane, gdzie co kupić. I zwrócicie uwagę z daleka, bo tu mamy bardzo mocne światło. Telefon trochę przebarwia. One tworzą taki charakterystyczny czerwony pasek. Nie wiem, dlaczego telefon to pokazuje inaczej, bo w rzeczywistości też jest inaczej. I to też działa jako stop. Nie wiem, czy mi się uda to pokazać Wam jako stop. Jeżeli wciśniecie stop, to te światła też się świecą jako stop. To mamy w serii, lewe światło, prawe w serii. To macie akcesorium. No to jak jesteśmy z przodu, polećmy dalej. Opony są fabryczne, Duro Power Gripy, 14 cali felga, czyli bardzo duża felga, 27 cali opona i przednia, i tylnia, z tym, że tylnią macie jeszcze szerszą. Opona, która pcha kłada, napędza, ta kieruje. Tył macie jeszcze szerszy. To jest w standardzie. W standardzie jest zawieszenie z regulowanym napięciem wstępnym sprężyny. On jest, zwróćcie uwagę, teraz na miękko ustawiony, ale kręcąc tą kielichem powodujemy ściśnięcie sprężyny, co automatycznie zwiększy nam prześwit. Jeżeli ktoś jest bardzo ciężki, ktoś coś wozi ciężkiego, można sobie to tutaj bez problemu wyregulować. Lećmy dalej. Tu macie nasz patent, czyli kanister 10-litrowy na sznureczku. Fantastyczna sprawa. Odpinacie, wyciągacie sobie kanisterek. Jeszcze tutaj poluzuję bardziej. I możecie sobie zatankować waszego Polarisa gdzieś po drodze.
W kanisterku w środku, jak tu odkręcimy, mamy lejek, także jesteśmy niezależni, wlejemy paliwo, tu mamy lejek, lejek po prostu przekładamy na drugą stronę, tankujemy. Kiedy Wam jest ten kanister niepotrzebny, możecie sobie oczywiście to zdemontować. Zostaje Wam ramka. Ramka jest na systemie Lock and Ride. Jeżeli ja ją tu popuszczę i tu popuszczę, możecie sobie, tu muszę trochę bardziej popuścić, możecie sobie zdjąć ten kanisterek i ten kanisterek złożyć sobie w garażu. Ramka jest ultra lekka, to jest bardzo ważne. Ramka jest z cieniutkiego aluminium, nie dokładajcie dodatkowych niepotrzebnych kilogramów. Ramka jest ultra, ultra leciutka, nie ma tu dospawanych jakichś nie wiadomo czego do tego. Ona ma być lekka, ona ma tylko stabilizować kanister. Nie dokładajcie niepotrzebnych kilogramów, szczególnie tutaj u góry. I tak mamy wersję fabryczną, wersję kanister. Otworzymy sobie teraz wersję fabryczną. Cyk, cyk. Podnosimy do góry. Tutaj mamy taki dosyć, dosyć wodoodporny schowek. Za dużo nie mamy, ale możemy coś tutaj sobie pochować. Tu mamy wtyczkę od komputera. Tu mamy całą elektrykę. Jakbyście chcieli pójść dalej, odkręcamy tu, odkręcamy tu, cyk do góry. Tu mamy akumulator, tam mamy płyny chłodzące, jakieś dodatkowe instalacje. Jakbyśmy chcieli sobie coś tutaj zajrzeć, proszę bardzo, możemy sobie pozaglądać. Cyk, składamy, kładzik poskładany z powrotem, zatrzask robimy, gotowe. Zamykamy. I tu mamy również taki zatrzask, jeden zatrzask, drugi i to będzie trzymać Wam tą maskę spokojnie. Jeśli chodzi o montaż tego przedniego LEDa, są dwie szkoły. Jedna mówi o montażu w przednim zderzaku, tam gdzie jest otwór fabryczny. Druga mówi o montażu tutaj, z tym, że tutaj u góry trzeba się mieścić potem z naszą ramką, żeby ta nasza rameczka, cyk, zamykamy, cyk, zamykamy, rameczka przyczepiona, żeby to się zmieściło. Tu mamy jeszcze kratkę, jakbyśmy potrzebowali wymyć chłodnicę, wyciągamy kratkę, zobaczcie, mamy dostęp, kratkę sobie wyciągamy, żeby sobie fajnie umyć tą chłodnicę, można sobie tu rękę włożyć, wyczyścić. Potem wkładamy kratkę do końca, zatrzaskujemy i gotowe. Lećmy dalej. Tu mamy kanister paliwa, ten zbiornik paliwa, lejemy 9,5, nie lejemy 9,8, zbiornik 20 litrów. Jak już wszyscy użytkownicy Polarisów wiedzą, nie wolno lać na full, czyli pistolet ustawiamy automacik na minimum ciśnienia i taki minimum ciśnienia sobie lejemy.
Kanapa. Kanapa jest dwufunkcyjna. Tu mamy strefę komfortu, jak podniesiemy tą poduszkę, zresztą zaraz go ściągniemy. Tu mamy strefę komfortu, a tu macie taką kanapę twardą. Jak sobie ciśniecie gdzieś w zakrętach, tutaj możecie ciężar ciała przenieść. Dlaczego? Dlatego, że Polarisy najlepiej skręcają, jak ciężar ciała przeniesiemy mocno do przodu. Jeżeli chcemy jeździć agresywnie, mocno do przodu przesuwamy ciężar ciała. Polaris super skręca, ale jest to do bardzo agresywnej jazdy. Jeżeli takiej agresywnej jazdy nie potrzebujemy, siadamy sobie z tyłu na mega wygodnej, komfortowej kanapce i lecimy. Jak już jesteśmy przy kanapkach, macie dwie opcje kufrów tak naprawdę do Sportsmana. To jest ten kufer założony dwuosobowy, czyli pasażer sobie siada tutaj, pasażer trzyma się rękami tutaj i pasażer sobie swobodnie z nami podróżuje. My sobie siedzimy tu w swojej strefie, pasażer siedzi w tylnej strefie. Tu mamy, kufer jest otwierany, możemy coś tu do niego wrzucić, on jest oczywiście zamykany. Możemy jakieś tam graty wrzucić. I co ciekawe z tym kufrem, kufer jest w systemie lock and ride, czyli podobnie jak ten kuferek z przodu. Możemy sobie tutaj to poodpinać ładnie. Z drugiej strony również to odpinamy i musimy zrobić ze 2-3 obroty, żeby zluzować tą całą konstrukcję. Tutaj to samo. Tu mamy też półkę na jakieś takie drobniejsze rzeczy. Proszę Was bardzo, ja go zapnę. Robimy cyk jedną ręką. Proszę bardzo, kuferek zdjęty. Pokażę Wam od spodu, bo często klienci się pytają, o co z tym chodzi. Tu macie takie elementy rozprężone i jak się je ściska górą, to one po prostu się poszerzają i blokują się tutaj w tych otworach. Fabrycznie w Polarisku macie jeszcze tutaj takie uchwyty, ale one są zdjęte na potrzeby kufra. Tu macie miejsce, jakbyście jakieś wiadra chcieli czy coś. Tutaj, jak zwrócicie uwagę, macie wzmocnienia metalowe tu, tu, tu są też wzmocnienia metalowe. To nie jest zwykły plastik, tam jest metal od środka, pewnie nie będzie widać, ale tu jest metal. Chodzi o to, że jakbyście jakimiś pasami coś sobie przyczepiali, żeby tego plastiku nie zniszczyć, żeby po prostu można było pas przełożyć i to naprawdę się będzie mocno trzymać. Tu Amerykanie oczywiście kochają flagi, więc jest miejsce też na montaż flagi z prawej, z lewej strony. Tu mamy fajny schoweczek, szczelny, bardzo duży. Nie będę Wam winu pokazywał, więc pokażę Wam go z góry. Bardzo fajny, bardzo duży. Też jest korek do spustu, w razie czego jakbyście chcieli sobie spuścić wodę z niego, cyk i zrobione. Z tyłu fabrycznie jest założony bumper tylny i to jest fajnie, że Polaris się zdecydował na montaż takiego bumpera, bo to nam daje to, że jeżeli będziemy cofać i trafimy na jakieś drzewo, na pewno nam ochroni. Poniżej bumpera Mamy hak, słuchajcie, hak jest polskiej firmy, Hak Pol, porządny hak, duży hak. I mamy też wtyczkę, 7-pinową wtyczkę normalnie do każdej przyczepy z 7-pinową wtyczką możemy jechać bez problemu. Kolejne pytanie, a ile można uciągnąć? Generalnie ciągniemy tyle, ile kład ma masy swojej. Nie powinno się ciągnąć dużo cięższego ciężaru. Oczywiście się da. Mamy takich klientów, co ciągną po tonę, po 2 tony. <laughs> Spokojnie się da. Ale generalnie prośba zawsze jest do klientów, żeby wziąć pod uwagę, żeby ciągnąć tyle ciągnąć, co waży kład z kierowcą, czyli tutaj powiedzmy, że mamy te 400-500 kilo. Ja myślę, że tak do tony spokojnie można tam 600-700 ciągnąć. Mamy klientów, co ciągną dwutonowe, też ciągną. Wiadomo wtedy, że musimy włączyć napęd na 4 koła. I pamiętajcie, to od razu Wam powiem, jeżeli używacie pługa lub ciągniecie ciężką przyczepę, róbcie to, kochani, na biegu L, nie na H. Pozbędziecie się kosztów z postaci zmiany paska. To, co Polarisa wyróżnia, jeszcze bardzo ważną rzecz Wam pokażę od innych sprzętów, oczywiście poza gabarytem, to macie, zobaczcie, wielkie podnóżki. One są gigantyczne. Tu Wam pokażę rękę, jaka ona jest, bo ja mam dosyć dużą łapę. Zwróćcie uwagę, jak dużo miejsca jest. I to jest bardzo fajnie, bo kiedy sobie idziecie w długą trasę, to nogę można sobie ułożyć na 10 tysięcy sposobów. Jeżeli już jesteśmy przy tych podnóżkach, jeżeli są klienci, którzy użytkują go bardzo często w warunkach zimowych, to mamy takie specjalne metalowe, zwróćcie uwagę, ponacinane podnóżki. I one tu idealnie pasują i można je założyć wtedy i wtedy ta noga stoi na tym podnóżku metalowym. Tu jest taka różnica 3 cm w porównaniu z fabryką i tu jak na przykład nam się w lecie nawali, w zimie nawali lodu lub śmieci albo w lecie błota, to dzięki temu podnóżkowi ta noga będzie lepiej stała. Tu mamy analogiczną sytuację. Proszę Was bardzo, to zabiorę. O. W ten sposób widzicie. To jest oczywiście u nas do kupienia. Tu mam jeszcze jedną taką blachę, chciałbym Wam pokazać. To jest blacha wzmacniająca tylny most, kiedy się pozbywamy kilogramów i pozbywamy się haka. Jak widzicie, konstrukcja haka jest bardzo mocna, bardzo solidna. I ta konstrukcja haka jest przyczepiona do ramy. Tu i tu. Kiedy byśmy się chcieli pozbyć tego ciężkiego, dużego haka, bo na przykład stwierdzamy, że nam jest niepotrzebne, możemy to wszystko usunąć i w to miejsce zakładamy, proszę, taką płytkę z logiem Polarisa. Możemy sobie tutaj płytkę założyć. Tutaj najczęściej wtedy klienci też montują sobie tablicę, żeby nie było tak wysoko. Tu zawias oczywiście, tak jak Wam mówiłem, też jest zregulowany.
Zapomniałem powiedzieć, Polaris marka premium, czyli hamulce w oplocie stalowym i zaciski, 4 zaciski na każdym kole mamy zacisk, raz, dwa, trzy, cztery, cztery zaciski. Tu jest nowy układ hamulcowy w porównaniu do starszych, czyli mamy już jeden obwód, ale za to on jest dużo bardziej ostry. Mamy już od 2 lat nową pompę, natomiast ten obwód jest tak ostry, że słuchajcie, w takich warunkach jak tutaj po dotarciu hamulców możemy zablokować koła na takim normalnym asfalcie, co naprawdę trzeba się postarać. Nie wiem, czy inny quad jakiś teraz lepiej hamuje niż od Polarisa, ale pewnie w komentarzu naraz napiszecie. Czekam na komentarz. Osłony dłoni. Dwie funkcje. Pierwsza funkcja, że jak coś uderzy, szczególnie jak jedziemy po krzaczorach. Nie mamy teraz w naszych 570 firmowych osłon spodu, to jest koszmar. Jak wjedziemy gdzieś w krzaczory, wjeżdżamy i zaraz kostki, ręce zaraz są pocięte. To jest fajnie, bo zabezpiecza nam, uderzamy w to krzaki, odpada. Druga rzecz w zimie, czyli jeżeli jedziemy w zimie, powietrze uderza, rozchodzi się, nie marzną nam tak ręce. Tutaj oczywiście zamiast tych lusterek takich homologowanych, które muszą być fabrycznych, można też założyć sobie lusterka tutaj z boku, powermady i wtedy te lusterka może będziemy mało widzieć, ale za to nie będziemy nam nic sterczało. I teraz popatrzymy na niego z przodu, co my tu mamy, co tu nasz serwis pomontował. Tu mamy włącznik LEDa, tu mamy magiczny przycisk mocy. Czyli mamy trzy tryby. Work, work, słuchajcie, work po angielsku praca, czyli jedziemy z pługiem, ciągniemy jakąś przyczepę, ustawiamy sobie work i tutaj gazu dajemy mocno, on jest bardzo taki ospały, taki spowolniony, chodzi o to, żeby nie szarpał, nie wyrywał, tu jest 90 koni, więc wie z czym jechać. Work ma być taki ułożony, baranek potulny, dajemy żonie kierować, dajemy work i żona zachwycona, bo nie szarpie. Standard, czyli takie latanie koło domu, normalne, to oczywiście jak my sobie tu włączymy licznik, to tu nam się też oczywiście to wszystko wyświetla. Czyli tu mamy work, standard, musi się załadować, mamy standard, czyli taka normalna jazda, a jak idziemy z kumplami ostro, włączamy sobie performance, wtedy jest bardzo duża reakcja, bardzo szybka reakcja na gaz i wtedy sobie ciśnie jak dzik. 12 V. Tutaj mamy podłączenie ładowarki. Od razu Wam powiem, słuchajcie, kłady, jeżeli w kładzie zostawicie kłada na zimę i nie doładujecie akumulatora, niestety pomimo tego, że tu jest duży 30-amperowy tam na dole, 30-amperowy akumulator, czyli dużo większy o 50% do tego, co było kiedyś, to i tak jest ryzyko, że Wam się rozładuje, więc warto albo tu kupić ładowarkę, to jest norma motocyklowa, albo podłączyć tam, gdzie Wam podnosiłem z przodu, podłączyć to i tyle.
Tu mamy taką fajną rzecz. Jest to czujnik ciśnienia oleju. W Polarisie nigdy nie zobaczycie czujnika oleju, jego braku albo spadku ciśnienia, bo nie ma. Generalnie jeżeli w Polarisie będziecie używać dobrego oleju, oryginalnego filtra powietrza i będziecie pilnować, żeby ten syf, woda się tam do środka nie wlewała, to niekoniecznie jest potrzebne. Ale kiedy oracie ostro, macie już jakiś tam przebieg, coś tam mogłoby się wydarzyć, ten czujnik oleju sprawdza ciśnienie oleju. On jest od razu zaprogramowany do konkretnie tego silnika Polaris Sportsman. W zestawie macie przejściówki, czyli i do starego silnika, i do nowego, bo nie wiem, czy wiecie, że od roku mamy nowy typ silnika w S-ach w tysiącach. Jest to następna generacja silnika, tam się jakieś trochę zmian mamy wrzucone, ale generalnie ten czujnik wtedy ma adapter do nowego typu silnika i do starego silnika. I teraz zobaczcie, jeżeli mamy włączony, on ma niskie ciśnienie, woła nam kontrolkę, ale kiedy go zapalimy, zwróćcie uwagę, kontrolka gaśnie. Gaśnie dlatego, bo jest ciśnienie odpowiednie. Jeżeli to ciśnienie spadnie, proszę bardzo, ciśnienie spadło poniżej dopuszczonego przez producenta, czyli przez producenta ciśnienia, kontrolka Wam się zaświeci. Tu mamy kolejny bajer, czyli czujnik temperatury paska. Montujemy go na takiej specjalnej blasce. Tutaj zwróćcie uwagę, jak to fajnie wygląda. Taka kaskada nam się robi, czyli mamy sterowanie tutaj kierunkami. Tu mamy wyciągarkę, tu mamy grzane manetki, tu mamy temperaturę paska. Temperatura paska powyżej 90 stopni robi się niedobrze, 100 stopni pasek dead. Czujnik temperatury paska ochroni nas przed tym, że pasek będzie się mocno grzał, bo pasek zanim się urwie, się nagrzewa do bardzo wysokiej temperatury. Jeżeli zdążycie go zobaczyć, to pasek się nie urwie. Ale nakręcimy kiedyś wideo o tych paskach, żebyście widzieli. Tu jest kolejny bajer, czyli mamy centrum grzania. Generalnie można zrobić trzy tryby centrum grzania. Manetki, kciuk, cięgno gazu i kanapę. My jesteśmy przeciwnikami kanapy, bo mieliśmy pożar u klienta w związku z tym, że podniósł kanapę, założył i przycisnął kabel i włączył grzanie kanapy i tam się spaliły części rzeczy w tym kładzie. Więc namawiamy klientów dla bezpiecznej wersji, bo tu nie ma kabli na wierzchu, więc nic nie możemy popsuć. Wybieramy sobie grips, czyli manetki i tak, one teraz nie grzeją, ale zwróćcie uwagę, każde wciśnięcie zwiększa poziom grzania manetek. Jak przełączymy sobie thumb, czyli kciuk, czyli tu mamy kciuk, też możemy sobie kciuk ustawić. Ale ktoś zapyta, a jakbym chciał manetki na 2, a kciuk na 5? Proszę bardzo, wracamy do manetek. Czekajcie, tu było 5 kciuk, tak było. Ile manetek? 2. Proszę bardzo.
Mamy dwa biegi manetek, czyli średnio ciepło i 5 kciuk. I możecie sobie każdy ustawić osobno, jak chcecie. Manetki są cieniutkie, nie kupujemy dużych, grubych manetek. Ścisk ręki, tak jak się podnosicie na drążku, ręka ma być zamknięta, tu też ręka ma być zamknięta, czyli mają się te rzeczy spotkać, więc kupujemy cienkie, cienkie manetki. Mamy to, to. Kuba dzwoni, podejrzewam, że klient przyjechał, pokłada, tak już będziemy szybko kończyć. Tu mamy napędy na 4 koła, tu mamy nawigację. Słuchajcie, nawigacja petarda, nawigacja, która sama nawiguje. Zrobimy Wam o tym odcinek, o Garminie Tridzie, Tredzie, przepraszam, nie Tridzie, Tredzie, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak ta nawigacja faktycznie działa. O liczniku to nagramy następne nagranie. No i tu mamy gaz, tu mamy napędy na 2, na 4 koła, na 2 musimy bieg wrzucić, tak. Mamy na 2 koła, czyli napędzają nam się 2 koła. Przełączamy, mamy na 4 koła, na 4 koła i system ADC kontroli zjazdu. W Polarisie jest tak mądrze zrobione, że nie możecie nic popsuć, więc generalnie zmieniając napędy nic nie możecie popsuć. Jeżeli się nie da, to on poczeka, zwolnicie, żeby wrzucić. W Polarisie nie ma blokad mostów, dlatego że Polaris już jest ligę wyżej, ma blokadę automatyczną, czyli ma ograniczony poślizg w przednim moście, co się przekłada na to, że jedno koło nie będzie się nigdy samo kręcić, zawsze oba, żebyście nie musieli się z tym pierdzielić i każdego koła blokować. Nie ma w Polarisie, to już jest taki przeżytek, tego już się nie stosuje. Polaris blokuje się automatycznie, jest to system, który blokuje się automatycznie. I ten trzeci system, system zjazdowy, powiedzmy, że działa jak retarder w ciężarówce, czyli hamowanie silnikiem tył, bo tył hamulec silnikowy oczywiście jest, a przód hamuje elektrycznie, czyli tak zwanym takim retarderem, czyli silnik sobie hamuje sam. I to jest tyle. Z dodatków jeszcze co można by było do niego dołożyć, jak już by ktoś chciał na full, na full, możemy założyć jeszcze felgi aluminiowe bedlocki. I słuchajcie, chyba wszystko. Reszty tu się nie da nic już więcej włożyć. Wszystko jest włożone. Lina syntetyczna do wyciągarki też jest standardowa. Rzućcie sobie na niego oko. Pamiętajcie, że Polaris jest w innym świecie. 140, a tak naprawdę 143, 144 szerokości, czyli najszerszy kład, co będzie zupełnie miał inne przełożenie w zakrętach. I rozstaw osi ma tak jak w wydłużonym kładzie, pomimo że to jest kład standardowy, rozstaw osi jest ten. Zwróćcie uwagę z przodu, jak pięknie opony wychodzą przed kłada, kiedy będziecie pokonywać przeszkody. Największy skok zawieszenia na rynku, bezapelacyjnie największy.
Tak, te koła spotykają się z tym błotnikiem. Tak, te koła dochodzą do tego błotnika. Skok jest olbrzymi. Oczywiście sprężyny są podwójne z tyłu, czyli mamy sprężynę do miękkiej pracy, do komfortu, potem mamy sprężynę do twardej pracy. Wspomaganie jest też trzybiegowe, czyli można sobie ustawić trzy rodzaje wspomagania od najsłabszego do najmocniejszego. Możecie też teraz, taka nowość jest w Polarisie, zabezpieczyć go kodem PIN, który wprowadzacie z licznika. Trzeba wprowadzić kod PIN, inaczej Wam nikt nie odpali, nawet jak dziecko w domu znajdzie klucze, bez problemu może włożyć, natomiast nie odpali, nie znając kodu PIN. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za nagranie. Jakbyście mieli jakieś pytania, jesteśmy w Legnicy do Waszej dyspozycji. Na dole pojawią się linki do tych wszystkich rzeczy dodatkowych. Zapraszamy Was serdecznie. Pozdrawiam, Pingwin Legnica. Do zobaczenia, hej.